Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne lwy na czytaniu tygodniowym od 15 do 21 listopada bieżącego roku. Karty mam już potasowane, za chwilę przejdziemy do rozkładu. Przypominam, że czytanie jest ogólne, może z Wami nie rezonować i jest to zupełnie normalne zjawisko. Zachęcam również do wzięcia udziału w konkursie. Można wygrać czytanie roczne, do rozlosowania 10 takich czytań. Szczegóły macie w linku pod tym filmem. Serdecznie zapraszam. A teraz przechodzimy już do czytania. Przekładam talię i patrzymy, kochani, co ciekawego nadchodzący tydzień zapowiada. Poniedziałek. 2 denary. Wtorek. Cesarzowa. Środa. 10 denarów. Czwartek. 7 mieczy. Piątek. Rycerz denarów. Sobota. Rydwan. I niedziela. 2 buławy. W tle czytania Królowa Kielichów. Bardzo ładny tydzień, moje kochane lwy. Tylko w czwartek uważajcie na pośpiech. Uważajcie na mandaty, uważajcie, żeby czegoś nie zgubić. Zwolnijcie trochę tempo. No i oszuści, złodziei, kłamczuszki, tak, osoby, które być może coś tam za waszymi plecami knują, o czymś nie mówią, bądź mówią nieprawdę. Ale zaraz do tego dojdziemy. Zobaczymy tylko, o co chodzi z tą siódemką mieczy i piątka mieczy. Oj, ktoś nieuczciwy, bardzo nieuczciwy, kto chce coś ugrać, nie patrząc na konsekwencje, nie licząc się z waszym zdaniem, z waszym słowem, z waszą postawą. I szóstka mieczy, no właśnie, uważajcie, uważajcie w tej podróży. Przełóżcie tam podróż na piątek. Jeżeli chcecie gdzieś wyjechać na weekend, zwłaszcza z ukochaną osobą bądź do ukochanej osoby. Kochani, w poniedziałek 2 denary. <coughs> Przepraszam. Te lwy, które szukają pracy, mogą pojawić się jakieś dwie ciekawe propozycje. Ewentualnie, jeżeli chcecie sobie dorobić, bądź jakaś praca na dwie zmiany, jak najbardziej tak. Te osoby, które mają własną firmę w tym dniu, będą zawierać transakcje, obracać większą ilością gotówki, podejmować jakieś decyzje finansowe, może właśnie współpraca z partnerem biznesowym, zainwestowanie w jakiś nowy projekt, nowy pomysł. Ogólnie dzień taki zmienny, raz będzie lepiej, raz gorzej, ale sobie poradzicie. No, denary to stabilizacja, więc widać, że twardo stoicie na ziemi, więc tutaj dobre pomysły, poczucie bezpieczeństwa i wsparcie osób, lojalnych osób, na których możecie polegać, które są Wam życzliwe, które zawsze są przy Was, dobrze Wam doradzają. Tutaj na pewno Nic niebezpiecznego się nie zadzieje. Bardzo dobrze, jeżeli chodzi o związki, zwłaszcza jeżeli jesteście w związku z rakiem, skorpionem, bykiem bądź rybą. Będziecie się uzupełniać, mogą być jakieś sprzeczki i różnice zdań, jeżeli chodzi o pracę, któryś z Was być może za dużo pracuje, ta praca jest przedłożona ponad życie rodzinne i to może być jakąś kością niezgody, ale myślę, że warto o tym porozmawiać i pogodzić pewne sfery, wypracować jakieś kompromisy, żeby po prostu żyć w zgodzie i nie denerwować się, nie zaprzątać sobie głowy niepotrzebnymi, że tak powiem, sprawami, historiami. Dobrze, jeżeli chodzi o sprawy urzędowe, tutaj jak będziecie dociekać swoich racji, powinniście wszystko sobie pozałatwiać. No mogą być jakieś drobne problemy, nie wiem, gdzieś trzeba będzie odstać jakąś kolejkę, coś wytłumaczyć, złożyć drugi raz jakieś pismo, podanie, bo mogą być jakieś błędy, jakieś korekty, ale myślę, że sobie tutaj z tym wszystkim bardzo dobrze poradzicie. Samotne lwy, czy mają szansę kogoś poznać? Tak, jak najbardziej. Te znaki, które wymieniłam wcześniej, natomiast na razie chyba będzie to związek na odległość. Co, kochani, we wtorek? We wtorek mamy cesarzową, więc tutaj bardzo dobry dzień, jeżeli chodzi o pracę. No właśnie, może być jakaś propozycja właśnie fajnej pracy, bądź podwyżka, bądź awans, bądź lepsze stanowisko. Jeżeli macie własną firmę i dzień wcześniej zainwestowaliście jakieś pieniądze, już widzicie, że zarobiliście tak, że ta inwestycja się opłaciła. W tym dniu spotkanie z matką, wyjście gdzieś do jakiegoś fryzjera, salonu piękności, zadbanie o siebie, ale też zatroszczenie się o swoje samopoczucie, o swoje bezpieczeństwo, miłe spotkanie towarzyskie. Może Wy odwiedzicie mamę, może mama Was odwiedzi, może razem pójdziecie sobie na jakieś zakupy, bądź po prostu miło spędzicie czas, porozmawiacie, pogawędzicie, powspominacie, potowarzyszycie sobie nawzajem. Mama może zaopiekuje się dziećmi. No jakoś miło spędzicie ten czas rodzinnie. Niektóre lwy w związkach no też będą starały się tutaj jakoś zadbać o swojego partnera, trochę mu nadskakiwać, trochę spełniać jego zachcianki. Pamiętajcie, żeby nie zaniedbywać siebie. Nie tylko wy dla kogoś, ale też ktoś dla was niech coś zrobi, ewentualnie wy same dla siebie. Może kupicie sobie coś ładnego w tym dniu albo no, spełnicie jakieś marzenie, jakąś zachciankę, która już Od kilku dni za Wami chodzi. Kochani, w pracy bardzo dobrze i to taki konkretny, bezpieczny dzień. Zwłaszcza rozmowy, jakieś negocjacje, załatwianie spraw z kobietami powinny Wam bardzo łatwo tutaj pójść. Co w środę? 10 denarów, więc to kolejny fantastyczny dzień. No, pod względem finansowym bardzo dobrze, szansa zarobienia dobrych pieniędzy. Tutaj jeżeli jakieś operacje związane z nieruchomościami, kupno, sprzedaż, zamiana, kupno, coś dla domu, jakieś remonty, jakieś inwestycje, bardzo dobrze. Będą pieniążki, mogą być też jakieś właśnie darowizny właśnie od rodziców, bądź jakieś zapisy, jakieś spadki, podział sprawiedliwy, tak, majątku. Bardzo się na pewno ucieszycie. Co jeszcze? No dziesiątka denarów mówi o domu, o rodzinie, o bliskich, z którymi jesteście spokrewnieni, o zgodnym, szczęśliwym małżeństwie, partnerstwie i ogólnie taki dzień, gdzie no, większość dnia być może w domu spędzicie, niektórzy z Was być może sobie weźmiecie wolne. Spokojny dzień. Warto w tym dniu pytać o podwyżkę, warto w tym dniu pytać o jakieś kredyty i załatwiać jakieś operacje finansowe, tak? Jeżeli czekacie na jakiś większy przelew, też w środę powinien pojawić się na Waszym koncie. No i tutaj ten nieszczęśliwy czwartek. W czwartek naprawdę uważajcie na to, żeby nie dać się sprowokować do jakiejś kłótni, nie wymuszać niczegoś, nie stawiać, że tak powiem, na ostrze noża jakiejś sprawy. Najlepiej zrezygnować z rozmowy, zrezygnować, odejść od jakiegoś problemu, bądź pożegnać jakąś osobę ze swojego towarzystwa, którą przyłapaliście na kłamstwie, na nieszczerości, na manipulacji bądź obgadywaniu za plecami, tak? Może ktoś Was zdradził, może ktoś nie dotrzymał obietnicy, może ktoś zdradził Waszą tajemnicę, którą mu w sekrecie powierzyliście, tak? Więc tutaj myślę, że niektóre lwy będą eliminować ze swojego środowiska jakąś nieszczerą osobę. Nie dajcie się namówić na jakieś słodkie słówka, sprowokować do czegoś, oszukać, wykorzystać. Pamiętajcie, że to są same miecze, więc tu być może padną tylko słowa, jakieś sugestie. Może ktoś Was odwodzi od wyjazdu, od przeprowadzki. Ktoś Was chce nakłonić do czegoś złego, żeby sam w tej sprawie coś ugrał korzystnego dla siebie. Nie pozwólcie sobie na to. Twardo idźcie we właściwym kierunku, nie pozwólcie się odwieść od jakiejś sprawy, która, no myślę, że tutaj będzie na dniach realizowana. To jest związane z podróżą, z wyjazdem, ale może też jakimiś finansami, które ktoś Wam jest winien. Może ktoś pożyczył od Was pieniądze i miał Wam oddać w czwartek, niestety no nie odda, nadal zwodzi, nadal okłamuje, nadal próbuje brać Was na litość. Więc tutaj naprawdę w ten czwartek uważajcie i w tym dniu nie rozpoczynałabym jakichś ważnych spraw, zwłaszcza jeżeli jesteście niepewni, niezdecydowani i no w jakiś sposób przeczuwacie, że coś jest nie tak, że ktoś może chcieć Was oszukać, jakiś przekręt tutaj zrobić. Co w piątek? W piątek mamy zodiakalnego byka. Mężczyzna po 35 roku życia, więc tutaj jakieś operacje finansowe być może z takim mężczyzną. Przywiezie Wam pieniądze, odda zaległy dług, być może jakieś pieniądze, na które od dłuższego czasu czekaliście, wreszcie się pojawią na koncie. Może być też taka sytuacja, że jakiś prezent, upominek od partnera. Ewentualnie przygotowujecie się do jakiejś podróży. Podróż być może związana jest z pracą, z biznesem, ewentualnie no, spotkanie z osobą, którą gdzieś tam zapoznaliście i jesteście w związku na odległość. Natomiast dla par, które są w stałej relacji, razem gdzieś sobie chcecie wyjechać, no to podróż była planowana naprawdę od dłuższego czasu. Może tutaj chodzi o jakiś zadatek, o jakieś zaliczki. Wcześniej może robiliście jakieś przedpłaty. No pamiętajcie, żeby ktoś Was nie oszukał, tak? Żebyście mieli potwierdzenie, wydrukujcie sobie wszystko, żeby ktoś nie starał Wam się wmówić, że czegoś nie zapłaciliście, bądź jakaś niepełna suma, a Wy jesteście pewni, że zrealizowaliście ten przelew, tak? Więc tutaj miejcie też potwierdzenie w dokumentach na wszelkiego rodzaju operacje jakieś finansowe. Dobrze, piątek będzie Wam się bardzo dłużył. Mogą być jakieś dodatkowe godziny w pracy, być może będziecie chcieli do późna posiedzieć w biurze czy gdzieś w firmie, żeby pozałatwiać wszystkie dokumenty, sprawy związane z wyjazdem, no i żeby nie zostawiać w firmie jakichś rozgrzebanych spraw i przed tym wyjazdem właśnie wszystko pozamykać. Co, kochani, w sobotę? No w sobotę mamy rydwan, więc tutaj większość z Was faktycznie gdzieś wyjeżdża, jest gdzieś w podróży. Jedni wyjeżdżają za granicę, inni być może z tej zagranicy wracają, niektórzy znowuż gdzieś po świecie, nie po świecie, co ja mówię, po kraju, <laughs> być może w sprawach biznesowych jadą. Te lwy, które planują kupno bądź sprzedaż samochodu, no może się pojawić jakaś ciekawa oferta. W weekend prawdopodobnie to auto kupicie bądź sprzedacie, tylko pamiętajcie, żeby sprawdzać dokumenty, wypytać wszystko właściciela, tak? Sprawdzić u mechanika, sprawdzić historię pojazdu, tamte przebiegi, tak, liczniki, przeglądy i tak dalej, i tak dalej. No każdy z Was wie, o co chodzi. Co jeszcze? Rydwan, spotkanie z rakiem.
Ale też karty mówią, jeżeli w pracy jesteś, dużo się dzieje, miej sprawy w swoich rękach, tak? Nie wyręczaj nikogo, nie powierzaj swoich obowiązków, sam wszystkiego dopilnuj, a odniesiesz sukces. Bardzo szybko Wam zleci sobota. No jedni będą siedzieć gdzieś za kółkiem, będą w podróży, inni znowuż będą chcieli szybko zrealizować swoje sprawy, być może później gdzieś z rakiem umówią się na randkę, spotkają się z osobą, z którą być może dawno się nie widzieli, a może dopiero pierwsze spotkanie z osobą, z którą jesteście w związku na odległość. W niedzielę dwie buławy, więc tutaj dzień spędzony z partnerem, natomiast niektóre lwy będą też planować, będą się zastanawiać, co dalej, może którą drogą wracać, <laughs> może jaką podjąć decyzję w jakiejś konkretnej sprawie. Czujecie się przemęczeni, czujecie, że na waszej głowie jest dużo obowiązków, być może ktoś przerzucił na was jakąś odpowiedzialność i chcecie się tą odpowiedzialnością podzielić, ewentualnie no, macie jakieś zadanie do przemyślenia i zastanawiacie się coś zrobić. Związane jest to z przyszłym tygodniem, ale myślę, że niedzielę dajcie sobie spokój, odpocznijcie, nie przemęczajcie się, nie bierzcie pracy ponad to, co możecie udźwignąć. Nie bądźcie zbytnio ambitni, nawet jeżeli jesteście pracowici. Pamiętajcie, że zdrowie jest najważniejsze. No i jakaś kobieta z podznaku raka, skorpiona bądź ryby, ukochana osoba, partnerka bądź żona, narzeczona, przyjaciółka, ewentualnie siostra, mama, ktoś Wam bliski. Pamiętajcie, że na tej osobie możecie polegać. Jeżeli macie jakieś dylematy, jakieś problemy, poradźcie się tej osoby. Ona na pewno Wam dobrze doradzi. Jest to też karta, która mówi, że ten tydzień mimo wszystko będzie bezpieczny. Tylko w dokonaniu wyboru kierujcie się swoją intuicją. Wszystkiego dobrego, kochani, Wam życzę. Wspaniałego, udanego tygodnia. Pamiętajcie, czytanie ogólne. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.